Hej kochani, z tej strony Mysza. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co udało mi się kupić na zlocie sobotnim Art in Town. Zacznę, kochani, od tych pięknych paczuszek powitalnych. W związku z tym, że z córką mamy kawałek, żeby dojechać, <laughs> więc byłyśmy tam wcześniej, dostałyśmy tą paczkę powitalną. Taką piękną kosmetyczkę w gwiazdeczki. I już Wam pokazuję, co było w mojej, dobrze? Proszę.
No.
Miałam tak, metalowy od Mitform element. Ja dostałam bloczek piątku 13 Hokus Pokus, ten na 13 urodziny.
Baja.
Bloczkiem już się zdążyłam podzielić z koleżanką. Było tutaj kilka kart też z piątku 13. Czekajcie, o. Już tak. Ze Scrapbooking Shopu ja się załapałam tutaj na ten księżyc z gwiazdeczką. Do tego rzeczy z papieru od Małgorzaty. Super zestaw tutaj. Pudełeczka, winietki od Euniki, tekturki z fabryki Weny, z wycinarni tekturki, od Olgi kwiatki i szablon kulinarny, bombeczka. Także to było w mojej paczce powitalnej. I już Wam pokazuję, co kupiłam. Oczywiście na dzień dobry poleciałam na stoisko Rosji Owl, ponieważ no, były wykrojniki, tak? <laughs> Tanie. Więc tak, ja sobie zakupiłam tą paczuszkę z choineczką. Poczekaj, Niuniu. Daj, mamusia pokaże i ci da, dobra? Czekajcie. Dobra, najpierw pokażemy te. Udało mi się złapać kwiatuchy dwa. Proszę. Takie listeczki. Tutaj gałązeczkę komunijną i jeszcze taką gałązeczkę. Złapałam więcej, ale już się podzieliłam z koleżanką właśnie, z Izą. Także to mamy te elementy, te wykrojniki. Do tego <clears throat> kupiłam tą paczuszkę z Rosji Owl z choinkami. Tak, tamte wykrojniki były po 5 zł za sztukę, natomiast ta paczka tutaj choinki była za 20 zł. Tak się prezentuje choineczka. Gdzie są elementy, plus gwiazdeczki. Tutaj jest, nie wiem, czy to jest pasek? Nie mam pojęcia, od czego to. No ale dobra, są gwiazdeczki, są tutaj elementy, tak? Także to mamy.
W tym roku wyjątkowo jakoś małe zakupy poczyniłam. Nie wiem, może dlatego, że po prostu chyba wszystko mam, chociaż to jest niemożliwe u nas. <laughs> Ale dobra. Później tak, kupiłam sobie w galerii papieru. Zobaczcie, dostałam piękną torbę z galerii papieru. Kupiłam sobie zestaw papierów. Niestety robiłam ten zakup dopiero po południu, w związku z czym wybrałam tylko zielony. To jest karton Mika Metallic. Zobaczcie, on się idealnie nadaje właśnie na te świąteczne listki, gałązki. Jest bardzo fajny. Zestaw 20 arkuszy 200-400 gramowych płaciłam chyba 15, niecałe 16 zł. Także no warto, według mnie warto. To mamy galerię papieru. No i do tego tą torbę <laughs> wielką. Super, przyda się zawsze taka ekotorba. Trzeba być ekologicznym. Do tego tak, moja mama w Artistico zakupiła sobie choineczkę, napis Wesołych Świąt i dwie takie bombeczki. Poprosiła mnie, żebym jej zrobiła na drzwi do powieszenia taką choinkę. A w gratisie dostałyśmy gwiazdeczki. Także to mamy Artistico. Słuchajcie, odłożę sobie to do tyłu. I w Craft o'clock. W Craft o'clock kupiłam sobie kilka arkuszy. Kupiłam sobie ten duży arkusz tutaj z elementami do wycinania, bo czasem się trafiają właśnie okazje jak chrzest, komunia, czy coś w tym rodzaju, a ja niestety takich elementów nie mam. Dodatkowo wzięłam sobie napisy po polsku i z drugiej strony są po angielsku. No i wzięłam do robienia kartek sobie te 4 arkusze zimowe. Z drugiej strony te są dwustronne. Te z elementami są jednostronne, także karteczki zimowe będą powstawały. A dodatkowo dostałam, zobaczcie, paseczek z napisami, papiery, dodatki miłego tworzenia. Nawet nie wiem, co to jest, jeszcze nie otwierałam. Czekałam z tymi wszystkimi zakupami, takimi gratisami do Was. O, elementy tutaj do wycinania. Super. Nasze skrapowe inspiracje. Serdecznie zapraszam do Reni na film Craft o'clock i na jej grupę. Jeszcze zobaczcie, takie piękne motylki.
O, patrzcie. A, to jest dwustronny w ogóle. Widzicie, arkusz, nawet nie wiedziałam. Tutaj mamy tagi, elementy do wycinania i motylki. Także super, dziękuję bardzo. To mamy Craft o'clock. Na zlocie... A, poczekajcie, jeszcze Kreasfera. O, właśnie w Kreasferze w końcu dokupiłam sobie zawiasy do agateriowych okiennic. Kupiłam sobie 3 aparaciki, no i zestaw śrubek do zawiasów. Także to mamy z Kreasfery. I tak, w tym roku na zlocie nie było opasek, były paczki powitalne i był też konkurs urodzinowy. Trzeba było wykonać kartkę bądź też tag dla Art in Town. Każdy, kto wykonał pracę, dostał prezent, plus tam były jeszcze nagrodzone pierwsze miejsca. Ja dostałam, wam pokazuję, za kartkę dostałam komplet papierów UHK Gallery, ten zimowy. I powiem Wam, że mój arkusz 1 już poszedł w ruch. Zobaczcie. Będzie kolejna zawieszka na drzwi <laughs> zimowa. Także dziękuję bardzo. I brałam w tym roku, zresztą jak co roku, udział w konkursie organizowanym przez Craft o'clock. W tym roku tematem konkursu była kartka zimowa. Kartka zimowa. Ja z swojej kartki wrzucę zdjęcie Wam pod koniec filmu. No trochę się nad nią napracowałam. Wykorzystałam elementy od siebie z ogródka. No i Renia razem z komisją postanowili nagrodzić moją kartkę jednym z trzech pierwszych miejsc. Za to serdecznie dziękuję. To jest dla mnie bardzo duże wyróżnienie, ponieważ pierwszy raz mi się tak udało, żeby dostać pierwsze miejsce. A w nagrodę, zobaczcie, dostałam 4 pełne kolekcje. I po prostu nie wiem, kiedy <laughs> przerobię te papiery. Dostałam kolekcję Vintage Bijou. Bloczek 20 na 30, 20 na 20, 20 na 30, elementy do wycinania 30 na 30 papiery i jeszcze 15 na 15. Także ojejku, będą powstawały albumy, kartki, wszystko co tylko jest możliwe. Dziękuję bardzo, naprawdę. Jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie i I no, cieszyłam się niesamowicie. Cieszyłam się niesamowicie, bo no, nie spodziewałam się, że ta kartka może zająć jedno z trzech pierwszych miejsc. Także naprawdę dziękuję. Dostałam kolekcję Wild Garden, czyli Dziki Ogród. I tak samo zestaw jest 20 na 20, 20 na 30, 30 na 30 i 15 na 15. No, po prostu na wypasie. Na wypasie Renata jak zwykle zaszalała. Także dziękuję bardzo. Dostałam tą kolekcję Cara and Lina. Też właśnie taki pełen pakiet. I Our Story, czyli nasza historia. Także no naprawdę serdecznie dziękuję Renacie i zespołowi Craft o'clock za to wyróżnienie. Serdecznie dziękuję Agnieszce, Kasi i reszty dziewczynom za zorganizowanie w ogóle zlotu Art in Town, ponieważ no, jest to zlot, na którym mam no, z jednej strony tylko 50 km, tak? Z drugiej strony aż 50 km. Ale staram się od tych 4 lat być na nim za każdym razem. Staram się być cały dzień, od początku do końca, tak? Ponieważ no naprawdę dużo się tam dzieje. Serdecznie Was zapraszam. I na stoiska, i na wrzucanie zdjęć, i na branie udziału w pokazach, w warsztatach. No bo naprawdę jest to w sumie taka szaro-bura pogoda w listopadzie, a można tam pojechać i naładować się mega pozytywną energią. A, widzicie, jeszcze bym zapomniała. Chciałam Wam jeszcze pokazać moje dwie prace, które zrobiłam na pokazie Make and Take. Także to jeszcze odłożymy na chwilę. Zapisałam się właśnie na Make and Take do Renaty z Craft o'clock na pozytywnik i do Zojudesign, czyli naszej Agnieszki Adamiuk, gdzie robiliśmy mini albumik. Pozytywnik. Elementy jeszcze mi zostały, więc będzie dokończony. Prezentuje się mój w ten sposób. Tutaj otwieramy, mamy karteczkę do zapisania, kieszonkę i tagi. Jeszcze nie dokończony, ale już bliżej niż dalej. Także warto, zobaczcie, warto właśnie zapisywać się chociażby na te pokazy Make and Take, bo można się nauczyć wielu wartościowych rzeczy. Zobaczcie, mi jeszcze zostało tyle materiałów, które Renata dawała. Tutaj mamy do grudniownika, także może wykorzystam do grudniownika, może wykorzystam to właśnie do tego pozytywnika.
Piękne kolekcje. Carol in the Snow. Super. Także to jest moja praca z Make and Take od Renaty. A to jest moja praca z Make and Take od Zojudesign, czyli naszej Agnieszki Adamiuk Lady Scrapper. Ja od siebie dodałam kilka perełek i w sumie taśmę piankową. Także tak się prezentuje. Całą bazę udało nam się wykonać na zlocie. Ja tylko w domu okleiłam tutaj strony. Tak to wygląda. Taki bardzo prosty. Tu mamy kopertkę. Tutaj dodałam perełki. Także czeka na uzupełnienie. Więc dziękuję Wam serdecznie wszystkim za to, że chcecie obejrzeć ten film. Dziękuję wszystkim, z którymi mogłam się spotkać, porozmawiać, z którymi w ogóle się poznałam też, tak? Chociażby pierwszy raz się widzieliśmy. No i dziękuję przede wszystkim dziewczynom za organizację tego zlotu. I serdecznie Was zapraszam na kolejne edycje. Mam nadzieję, że będą, więc Was zapraszam. No i co? Komentujemy, łapki w górę, tak? Subskrybujemy kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!